To rozważ zainwestowanie w pompę ciepła i panele fotowoltaiczne. Pompa ciepła pozwala na wykorzystywanie odnawialnej energii z otoczenia, takiej jak powietrze, ziemia lub woda, do ogrzewania budynku i produkcji ciepłej wody użytkowej. Dzięki temu oszczędzasz na rachunkach za ogrzewanie i jednocześnie ograniczasz emisję szkodliwych gazów cieplarnianych. Natomiast panele fotowoltaiczne pozwalają na pozyskiwanie energii elektrycznej z promieni słonecznych, a energia ta może być wykorzystywana do napędzania pompy ciepła, co pozwala na dodatkowe oszczędności. Razem pompa ciepła i panele fotowoltaiczne tworzą doskonałe rozwiązanie dla osób, które chcą połączyć oszczędności finansowe z odpowiedzialnością ekologiczną. Skontaktuj się z nami już dziś, aby dowiedzieć się więcej, jak możemy Ci pomóc w realizacji Twoich celów dotyczących efektywności energetycznej i ochrony środowiska.